Witam Państwa. Moją rozmówczynią dzisiaj jest Pani Maria Wróblewska, Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Gostyninie. Witam Panią.
Witam Panią. Witam Państwa.
Pani Mario, porozmawiamy dzisiaj o kilku sprawach, między innymi zaczniemy naszą rozmowę od zatruć pokarmowych. Jest to temat dosyć gorący, na czasie. W mediach słyszy się właśnie na, na ten temat różne, różne wersje. Chcielibyśmy się dowiedzieć u źródła, jak wygląda na naszym terenie sprawa zatruć pokarmowych.
Na naszym terenie, czyli tutaj na terenie powiatu gostynińskiego, rozumiem, tak?
Tak.
Akurat w dniu dzisiejszym podpisywałam meldunek, taki dwutygodniowy, prawda, sprawozdania nasze z zarejestrowanych w ostatnich okresie dwóch tygodni, czyli od pierwszego czerwca, różnych chorób zakaźnych, w tym właśnie związanych z zatruciami pokarmowymi, z nieżytem żołądkowo-jelitowym. Czyli w ciągu dwóch tygodni my zarejestrowaliśmy dziesięć takich przypadków różnych, prawda? Jakieś pojedyncze zatrucie salmonellozowe, nieżyty żołądkowo-jelitowe o podłożu prawdopodobnie zakaźnym, prawda, ale dokładnie niezdiagnozowanym. Część tych zakażeń, prawda, bo mówimy o zakażeniach, dotyczyła oczywiście dzieci, bo dzieci mają ten organizm najmniej, prawda, najbardziej podatny na wszelkiego rodzaju zakażenia. Także sytuacja jest, powiedziałabym, niezła, prawda, bo te zakażenia dziesięć osób do czterdziestu ośmiu, sześciu tysięcy, prawda, zarejestrowanych mieszkańców powiatu gostynińskiego, no to, to, to jest taki promil, prawda, niewielki, także to, to nie jest sytuacja, która mogłaby nie niepokoić.
To dziesięć osób to nie jest dużo.
Wśród tych osób i w tych, tych zachorowań nie, ma, nie rejestrowaliśmy u nas tutaj tych biegunek, o których się teraz tak głośno mówi, prawda, jest, mamy epidemię biegunek źródłem wywołanych przez Escherichia coli, prawda, ten szczep O sto cztery, bardzo niebezpieczne, bardzo dużo zgonów w Niemczech, prawda, ponad trzy tysiące zachorowań, około ponad trzydzieści osób już niestety nie żyje, około stu osób poza Niemcami, prawda, w Unii Europejskiej. U nas były zarejestrowane pojedyncze przypadki, akurat nie na terenie powiatu gostynińskiego. Były to osoby, które przyjechały z rejonów Niemiec, gdzie panuje w tej chwili, prawda, ta epidemia i po dwie osoby już z kontaktu, prawda, czyli jeżeli ktoś z kontaktu choruje, to znaczy, że nie zostały do końca tutaj, nie były przestrzegane do końca zasady higieny, którymi powinniśmy się kierować.
No właśnie, słyszeliśmy o zatruciach przez najpierw pomidory, ogórki, kiełki.
Czy to u nas raczej nie, nie, nie zna
To znaczy badania epidemiologiczne cały czas trwają, prawda? W tej chwili z tych informacji, które uzyskujemy, to duże jest prawdopodobieństwo, czy to już zostało nawet potwierdzone, że źródłem tych wszystkich zakażeń były kiełki hodowane w jednym z gospodarstw na terenie Niemiec. I tutaj, no, jaka była droga rozprzestrzeniania się tego wszystkiego, prawda, to, to należałoby prześledzić dokładnie już tam te badania epidemiologiczne, które są w trakcie, wyników ostatecznych jeszcze nie ma, będziemy dużo więcej wiedzieli, jak to zostanie wszystko opracowanie. Ale generalnie musimy mm, pamiętać o tym, że higiena, higiena, jeszcze raz higiena, że bez zachowania tych podstawowych zasad higieny, o których tak mówimy, prawda, i, i będziemy do znudzenia powtarzać, że mycie rąk, mycie wszystkiego, mycie surow, surowców, które będziemy, owoców, warzyw, prawda, to wszystko wymaga po prostu mycia i to mycia, mycie musi być w jakości, dobrej jakości wody, prawda, to nie może być woda też z nieznanego źródła, bo sama woda może być źródłem zakażenia.
owoców, warzyw?
Także teraz mamy sezon truskawkowy, prawda? To pamiętajmy o tym, że jak kupujemy te truskawki, to raz, że kupujemy, kupujmy to raczej ze źródeł znanych nam. Poza tym nie kuśmy się na jedzenie od razu z łubianki, tej truskawki, prawda? I tam nie można długo moczyć, bo, bo się roz, rozwodni, prawda? Ale, ale każdy owoc i truskawka też muszą być umyte.
A to łakomstwo może nas potem kosztować.
Prze No, no niestety, jak się okazuje, prawda, to jest to naprawdę bardzo niebezpieczne. Poza tym e, powinniśmy zwracać na to uwagę, prawda, gdzie kupujemy i w jakich, z jakich warunków kupujemy. Bo jestem przerażona tym, że się odbywa sprzedaż chodnikowa, tak? Czyli stoją łubianki truskawek prosto na chodniku. Po tym chodniku chodzimy wszyscy, chodzą zwierzęta, przelatuje ptak. Na, na tym chodniku jest wszystko, cała mikrobiologia, prawda? I później przy, producent przyjeżdża, rozstawia te, truska, te, te, te łubianki z truskawkami na chodniku, prawda? Jeżeli on by już trzymał w tym samochodzie, prawda? Samochód, no,
Już wyżej jest.
jednak jest wyżej, prawda? Możemy zwrócić uwagę, powinniśmy zwrócić uwagę, jaka jest czystość w tym samochodzie, jaka jest czystość tych łubianek, prawda? Czy to są nowe koszyczki, czy, czy one już pamiętają kilka lat, prawda? Czyli po prostu zastanówmy się nad tym, co my kupujemy, jakiej jakości kupujemy te owoce. Czy on, to jest owoc świeży, który no, no wyglądem zdradza jego wygląd, że, że, że był niedawno zerwany, prawda? Czy to jest owoc, który już kilkanaście godzin przeleżał w tej łubiance i występują znamiona, nie wiem, z pleśni, Następują jakieś zmiany organoleptyczne, które wskazują, że, że ta truskawka już jest marnej jakości. To nawet jeżeli ona będzie w tym momencie tańsza, to tutaj ceną nie powinniśmy się kierować, tylko dobrem naszego zdrowia, prawda? Czyli każdy owoc, czy to będzie truskawka, czy, czy, czy inne warzywo, powinno być świeże. Powinny być świeże, prawda? Powinniśmy szybko zanieść to, przetransportować do domu, też w warunkach odpowiednio higienicznych, prawda? Czyli, czyli jeżeli to będzie samochód, no to ten bagażnik niech będzie, powinien być czysty, prawda? A, a w domu też za długo poza urządzeniami chłodniczymi tych owoców, warzyw nie powinniśmy przechowywać.
Ważna jest także no, opieka, troska i, i poinformowanie naszych dzieci, tych najmłodszych, którzy no, zazwyczaj bawią się gdzieś tam na podwórku, wpada do domu i nie patrzy, czy umyte, czy nieumyte, bierze, wkłada do buzi, zjada.
Oczywiście, no, część dzieci chodzi do, do, do może mniej teraz do, do, do żłobka, prawda, ale chodzą dzieci do przedszkola. Tam są uczone, ale o tych zasadach higieny, prawda, myj ręce przed każdym posiłkiem, po wyjściu z łazienki, prawda, ale wychowuje rodzic, prawda, czyli rodzice szczególną uwagę powinni przywiązywać na to, co dziecko robi, prawda, i jak się zachowuje, i te nawyki powinny być wykształcone właśnie, nawyki higieniczne w środowisku domowym. Musimy od samego początku dziecko uczyć tej, tych podstaw higieny, prawda, czyli mycia, mycia, mycia rąk, jeszcze raz mycia, prawda. To, że jak jest na podwórko, to żeby nie, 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 nie łapało właśnie brudnymi rączkami, mama wyniesie, czy, czy babcia, czy jakiś opiekun, prawda, owoc, prawda. Nawet jeżeli ten owoc będzie czysty, ale ręce są brudne, bo dziecko wyszło przed chwileczką z piaskownicy, także tutaj też nie powinno to mieć miejsca, prawda, że to dziecko właśnie w ten sposób spożyje ten owoc w przerwie. Czyli weźmy dziecko jednak do, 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 do mieszkania, prawda, umyjmy mu ręce, chyba że mamy z sobą wodę w butelce, prawda, więc możemy po prostu umyć.
Wodą mineralną przemyć.
Mamy teraz chusteczki jeszcze dostępne już w sklepach kosmetycznych, prawda, z, do, z dawką środka dezynfekcyjnego, także możemy to i w plenerze zrobić, prawda, żeby te ręce były czyste.
Wspomniała Pani właśnie o piaskownicach i chciałabym też o, o tym porozmawiać. Jest sezon letni, dzieci bawią się w piaskownicach.
No, ja mam nadzieję, że organizatorzy piaskownic, bo to nie jest tak, że piaskownice są niczyje, prawda? Mam nadzieję, że ci, którzy odpowiadają za, za, za piaskownice, czy administratorzy osiedli, prawda, czy przedszkola już są po etapie wymiany piasku w piaskownicach na, na świeży, po przeglądach technicznych tych, tych piaskownic, prawie i w ogóle placów zabaw. I że to jest w tej chwili już dla tych dzieci bezpieczne i mam nadzieję, że nie zapomnieli tego, że jest, obowiązuje zasada, że jeżeli Nikt nie korzysta z piaskownicy, to w okresie popołudniowym i na noc, prawda, należy ten piasek w piaskownicy zabezpieczyć przed zwierzętami, przed, przed ptakami i tak dalej, czyli przed zanieczyszczeniem, które w tym okresie może nastąpić. A właściciele psów, piesków, zwierząt, <laughs> prawda, domowych nie wyprowadzają tych zwierząt do tych piaskownic, prawda.
Co jaki czas zmienia się piasek? Co jaki czas zmienia się, należy zmieniać piasek?
Co najmniej, co najmniej dwa razy w sezonie, prawda? Ale to wszystko zależy od tego, no, na jaki stopień zanieczyszczenia i rodzaj zanieczyszczenia dana piaskownica będzie narażona, bo, bo mówię co najmniej dwa razy w sezonie, ale po wymianie może się zdarzyć, że dojdzie do tego zanieczyszczenia, tak? Bo będzie jakiś bezpański pies, no to jakiś kot, prawda? Czyli są różne zdarzenia, prawda? I wtedy należałoby się zastanowić, czy tego piasku znowu nie wymienić, prawda? Bo nie ma jakichś przepisów prawnych, prawda, które nakazują, że tak raz na dwa tygodnie czy raz na miesiąc ten piasek ma być wymieniony.
Należałoby uczulić właśnie.
Tutaj powinno być to poczucie takie, prawda, i własna odpowiedzialność za to, prawda, jeżeli, jeżeli jest piaskownica, a nie chodzi o to, żeby tych piaskownic nie było, to jeżeli one są, to mają być w dobrym stanie technicznym, a piasek dla dzieci ma być tam bezpieczny, prawda.
Należałoby też zwrócić uwagę dorosłych. Czasami babcia, dziadek czy tam mama wyprowadza dziecko do piaskownicy i no, nieświadoma tego, co może mu tam grozić, po prostu sadza je, niech się bawi. A to jednak nie jest takie proste. Trzeba włączyć myślenie i troszeczkę wyobraźni uruchomić, żeby no jednak temu dziecku nic się nie stało po takiej zwykłej zabawie.
Nie, oczywiście, bo no, to jest tak, że piasek nie jest sterylny, prawda? Tam i, i nawet jeżeli będzie wymieniony, to, to, to dzieci, tam nie wiem, ktoś y, zrobi siku, to takie jest ludzkie, jeżeli chodzi o dzieci, prawda? No, bo, bo może akurat nie będzie w pampersie, <laughs> tylko, tylko będzie biegało bez tego. Także no, należy zwracać uwagę na, no mówię, mieć te pod, podstawowe takie rzeczy do tego, żeby no, jak dziecko, prawda, wybrudzi te ręce w tej piaskownicy, to po wyjściu właśnie ta butelka wody na przykład, ta chusteczka kosmetyczna, prawda, żeby te, te, te ręce dziecku przetrzeć, prawda. No bo mo-, mogą być z tego tytułu zanieczysz-, przez zanieczyszczone ręce, będziemy mieć zakażenia właśnie pokarmowe, prawda, i to może być i salmonelloza, mogą być zakażenia y, enterokokami, może, mogą być te zakażenia y, drobnoustrojami odzwierzęcymi, prawda, parazytami, czy to będzie toksokaroza, to toksoplazmoza, może być tasiemczyca, także no
Strasznie to brzmi i jest groźne.
jest groźne, jest groźne, prawda, ale jeżeli będziemy przestrzegać tej, tej higieny, o której tak tutaj mówimy, prawda, to, to, to ryzyko zostanie zminimalizowane.
Pani Mario, czas letni to też czas, kiedy korzystamy z kąpielisk. Yy, nastąpiły zmiany nadzoru.
To znaczy nastąpiło bardzo dużo zmian.
Zmiana ustawy Prawo wodne w roku ubiegłym spowodowało, tam jest, jak zajrzymy do, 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 do tego przepisu, prawda, to o kąpieliskach dowiemy się już bardzo dużo, czyli jak się organizuje kąpieliska, jak jest z nadzorem później, prawda, z oznakowaniem kąpielisk i, i tak dalej. Generalnie mówimy o kąpieliskach i o miejscach, które są wykorzystywane do kąpieli, bo tutaj w zależności od tego, czy to będzie kąpielisko, czy to miejsce wykorzystywane do kąpieli, wymagania nieco się różnią, prawda? Prawo wodne zostało, jest to przepis prawa, który został dostosowany w swoim wyglądzie i zawartości, prawda, do przepisów Unii Europejskiej już. I wszystkie kąpieliska raportowane są, te wyniki nadzoru przekazywane są właśnie do Unii Europejskiej. Temu raportowaniu nie podlegają miejsca zwyczajowo wykorzystywane do kąpieli. I jakie są zmiany, prawda? Więc jeżeli to będzie kąpielisko, to wtedy organizator kąpieliska, czyli ten, który ma ochotę uruchomić kąpielisko, spełniający określone w tych przepisach, tutaj o szczegółach może nie będziemy mówić, bo, bo to za długo by trwało, prawda? Ale y, powinien zgłosić to zamiar organizacji tego kąpieliska bardzo wcześnie, bo do końca roku poprzedzającego sezon, tak? Czyli do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku ten, który chciał zorganizować kąpielisko w roku bieżącym, powinien dokonać zgłoszenia chęci organizacji tego kąpieliska do gminy, do wójta, do, do, do burmistrza, prawda, do prezydenta, bo w zależności od tego, z jaką gminą będziemy mieć do czynienia. Na podstawie tych zgłoszeń wszystkich wójt gminy, burmistrz czy prezydent miasta przygotowuje, jest zobowiązany przygotować projekt uchwały dla Rady Gminy, który jest zobowiązany skonsultować z Państwowym Powiatowym Inspektorem Sanitarnym. I, i to powinno nastąpić do piętnastego kwietnia. Następnie do trzydziestego pierwszego maja Rada Gmina, Gminy musi podjąć uchwałę o w zakresie właśnie organizacji wykazu rejestru kąpielisk na, funkcjonujących na terenie, na tym obszarze, prawda? I następnie po, po wzięciu już takiej uchwały przez, przez, przez radnych, prawda, wójt, burmistrz czy prezydent miasta jest zobowiązany przekazać do Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego informację o kąpieliskach znajdujących się w rejestrze gminy, bo rejestr tych kąpielisk będzie prowadziła już gmina. To tak jest, jeżeli chodzi o kąpieliska. Natomiast miejsce zwyczajowo wykorzystywane do kąpieli, tutaj nie ma obowiązku organizator zgłaszania tego w takim bardzo wczesnym terminie, prawda, do, do urzędu gminy. Jego obowiązkiem jest przygotowanie tego kąpieliska, żeby było bezpieczne i co najmniej dwa tygodnie przed rozpoczęciem sezonu kąpielowego zbadać wodę w ramach kontroli wewnętrznej, bo i organizator kąpieliska, i organizator miejsca zwyczajowo wykorzystywanego do kąpieli są zobowiązani między innymi do prowadzenia kontroli wewnętrznej, tak zwanej kąpieliska. I w ramach tej kontroli wewnętrznej będą wykonywać badania mikrobiologiczne i będą oceniać wizualnie wodę w kąpielisku, prawda, i to, co się tam dzieje. Czyli tutaj organizator, i takie my mamy. Tutaj na terenie powiatu gostynińskiego mamy na dzień dzisiejszy informację o tym, że będą dwa miejsca zwyczajowo wykorzystywane do kąpieli, czyli to będzie w Gostyninie tradycyjnie nad jeziorem Bratoszewo. I, i drugie zgłoszenie mamy już od harcerzy Komendy Chorągwi Mazowieckiej z Płocka. Chodzi o stanicę w Gorzewie, prawda? Tylko że w Gorzewie to będzie to, to kąpielisko wyłącznie dla uczestników obozów harcerskich, które tam będą się odbywały. Nie, akcja letnia rusza w, w tej stanicy i ta organizowana przez, przez Chorągiew Mazowiecką od piątego lipca. Czyli jesteśmy w tej chwili umówieni na pobór wody z tamtego kąpieliska. Natomiast e, Miejski Ośrodek Sportów Wodnych i Zimowych, przepraszam, pewnie pomyliłam nazwę, zgłosił do nas właśnie, że będzie tutaj nad jeziorem naszym w Bracoszewie organizowane to miejsce zwyczajowo wykorzystywane do kąpieli. Woda była już pobrana szóstego czerwca, czekamy na wyniki, prawda? Czyli pierwszy pobór wody i pierwsze badanie w ramach kontroli wewnętrznej robi organizator. My umieszczamy te miejsca zwyczajowo wykorzystywane do kąpieli w naszych rejestrach i będziemy prowadzić nadzór urzędowy, prawda? Czyli w momencie, jeżeli coś nie tak będzie z tymi wynikami badań, to w ramach urzędowej kontroli możemy zrobić takie badanie, prawda, w zakresie własnym. I będziemy prowadzić bieżąco kontrolę tych, tych, tych miejsc. Na co powinni zwrócić uwagę kąpiący? Czy to będzie kąpielisko, czy to będzie miejsce zwyczajowe wykorzystywane do kąpieli, to takie miejsca powinny być oznakowane. Powinny się pojawić, po, powinny się pojawić tam tablice informacyjne, prawda?
No właśnie, na co powinniśmy zwrócić uwagę?
I jeżeli to będzie miejsce zwyczajowo wykorzystywane do kąpieli, To powinny się pojawić na tej tablicy informacji, że to jest właśnie takie miejsce, że organizatorem miejsca jest kto, prawda? Powinien i powinien być tam, oprócz tego, że będzie organizator, to jeszcze telefon kontaktowy do tego organizatora. Na tej tablicy informacyjnej organizator powinien podać dane Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego i telefon kontaktowy, prawda, że jeżeli kąpiącym coś nie będzie się podobało, prawda, to oni mają prawo i, i powinni mieć też możliwość skontaktowania się właśnie z Państwowym Inspektorem Sanitarnym, czyli, czyli z nami, z powiatową stacją, prawda?
Czyli wszelkie wątpliwości powinny być rozwiane.
I, i wątpliwości tutaj y, powinny być rozwia- rozwiane, prawda? Na tej tablicy informacyjnej powinna być informacja również o tym, w jakim terminie to, kąp- to kąpielisko, nazwijmy to miejsce, <laughs> będzie czynne, prawda? Czyli tutaj no, w, w jakim terminie ten organizator ponosi odpowiedzialność za to, co tam się będzie działo, prawda? Bo jak gdyby status quo to kąpielisko traci swój w momencie, jak już nie będzie, organizator określa, że będzie czynnie, nie wiem, do, do piętnastego sierpnia, prawda? Czyli za ten okres czasu on jest odpowiedzialny do piętnastego sierpnia, a to, co się wydarzy tam dwudziestego sierpnia, czy co się wydarzyłoby teraz, a na przykład zdeklarował się, że uruchomienie nastąpi dwudziestego szóstego czerwca, prawda, to w takich miejscach kąpiemy się tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Zresztą zawsze to tak robimy. Na tej tablicy informacyjnej powinny być również informacje odnośnie jakości wody, prawda? Czyli powinny być przedstawione wyniki badania wody, informacja o tej, powiedziałam, bo to w ramach tej kontroli wewnętrznej będzie również ta ocena, prawda, wizualna, czyli nie ma zakwitów, czy, czy, czy nie ma jakichś zanieczyszczeń, prawda, prawda?
Bo no to wystarczy spojrzeć gołym okiem i to widać.
To, to co widać gołym okiem, w ten sposób. Natomiast jeżeli chodzi o kąpieliska, to tam na tej tablicy informacyjnej powinno się no, dużo więcej po, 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 po pojawić informacji, choćby taka, że kąpielisko znajduje się w rejestrze Urzędu Gminy i, i jakiego, prawda, i, i telefon kontaktowy do tego urzędu, żeby też kąpiący miał możliwość sprawdzenia, czy faktycznie jest to informacja prawdziwa.
Wyjeżdżając nad wodę jednak też należy dobrze przemyśleć tą sprawę, gdzie jedziemy, sprawdzić, już będąc nad samą wodą, też dobrze się rozglądać i tak jak Pani mówiła przed chwilą, przede wszystkim szukać tablicy z informacjami.
No oczywiście, to ja mówię, że na dzień dzisiejszy wiemy, że to będą te dwa kąpieliska, z tym, że jedno będzie to ogólnodostępne w Gostyninie, drugie będzie dla harcerzy, natomiast no, Pojezierze Gostynińskie jest e, obszarem, prawda, Większym. I mam takie telefony, prawda, czy, czy na, na skrzynkę mailową przychodzą zapytania o jakość wody w, w tych jeziorach, prawda, czy Sumino, czy, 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 czy Przytomne, prawda, czy inne. I ja nie jestem w stanie udzielić takiej informacji, prawda, nie mamy takich zgłoszeń, a inspektor sanitarny nie jest odpowiedzialny za jakość tej wody, prawda. I tak jak kilka lat temu nawet badałyśmy wodę, były badania wody tam, z, na przykład z Jeziora Białego, bo, bo dużo osób korzystało. I w sytuacji, jak doszło do takiego zanieczyszczenia tej wody, prawda, i mieliśmy wynik, że, że, że akurat pojawiła się salmonella w jeziorze, to nie, nie, nie było właściciela, prawda, tego jeziora, tego brzegu, akurat osoby odpowiedzialnej, którą moglibyśmy zobowiązać do tego, że właśnie ma teraz wywiesić odpowiednie informacje, prawda, że nie wolno się kąpać na przykład i tak dalej.
Osoby odpowiedzialnej.
Do tego wszystkiego jest potrzebny organizator, także jeżeli na terenie tutaj gostynińskim będą takie obszary, prawda, gdzie, nie wiem, ktoś wpuszcza, nie wiem, za drobną opłatę czy nieodpłatnością, to należałoby zapytać, prawda, czy pan tutaj no, badał na przykład tę wodę w tym kąpielisku, czy jest pan w stanie mi powiedzieć, jaka jest jakość tej wody, prawda. Mamy sytuacje różne, no, działki letnie, domki, prawda, sezonowe. Czy wszyscy na pewno wypełniają tutaj postanowienia regulaminu o czystości i porządku w gminie, które no, jest to, jest to prawo miejscowe, prawda, i, i powinno być przestrzegane. I wszystkie na tych działkach i przy tych domkach letnich te szamba powinny być bezodpływowe, tak? One powinny być szczelne. Nic nie powinno się przedostawać do jeziora. Także tutaj od naszej uczciwości i sumienności wynika, jaka będzie ta woda, prawda, z której będziemy korzystać. Także, a szczególnie jeżeli chodzi o małe dzieci, prawda, to jednak jeszcze mamy pływalnię miejską, prawda, która też jest, woda jest okresowo badana, prawda. Także raczej ja zachęcam do korzystania i małych, i dużych, wszystkich, prawda, z miejsc, które będą pod nadzorem, prawda, które będą miały organizatora.
Czyli lepiej na pływalnię niż do niepewnego źródła.
Gdzie organizator będzie dbał za bezpieczeństwo, bo organizator też jest zobowiązany, żeby, żeby był ratownik, prawda, bo ja mówię, to nie tylko jest kawałek piasku i, i kawałek wody. Tutaj muszą być urządzenia sanitarne, prawda, bo jak pójdziemy, będziemy przebywać ileś godzin, prawda, a nasze potrzeby fizjologiczne to, to jest ludzkie, po prostu takie jest, że mamy potrzebę załatwić, prawda, i gdzie?
No wiadomo, tam gdzie jest najbliżej.
No. A na tych zorganizowanych miejscach, prawda, będą ustawione toalety przenośne i nawet jeżeli nie stacjonarne, to przenośne, prawda? Powinno być miejsce, gdzie możemy się przebrać w kostium kąpielowy czy, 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 czy plażowy, prawda? Czy, czy no powinna być te elementarne zasady higieny zachowane, prawda?
Podstawowe.
Tam też musimy zachowywać się higienicznie. No właśnie, żeby raz nie, nie ulec zakażeniu i że źródłem będzie woda, a drugi raz nie ulec zakażeniu, bo po prostu będziemy, nie, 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 nie będzie tego zaplecza sanitarnego. I też po prostu możemy poprzez brudne ręce.
Różne rzeczy mogą się zdarzyć.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję Pani Inspektor za tą rozmowę, za informacje i także ostrzeżenia. Mam nadzieję, że zgłoszeń o zachorowaniach będzie jak najmniej, a nasi mieszkańcy będą mogli bezpiecznie odpoczywać. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego i jak najmniej zachorowań.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Moim rozmówcą była pani Maria Wróblewska.